Witam Cię w świecie F M Group, świecie elegancji, luksusu i uwodzicielskich zapachów, jak również świecie biznesu, który może być przyjemną pracą, wykonywaną kiedy i jak chcesz, w której to, ile zarobisz, zależy od Ciebie i Twojego wysiłku. Ja mam na imię Michał i jestem jednym z członków zespołu, w którym zajmujemy się po pierwsze biznesem M L M, który daje Ci możliwość zbudowania wolności finansowej, o której pisał między innymi Robert Kiyosaki. Po drugie, sprzedażą bezpośrednią, dzięki której możesz szybko dorobić kilkaset złotych do Twojej wypłaty. Obie te rzeczy mogą, choć nie muszą łączyć się ze sobą. Wszystko to możesz osiągnąć, zarówno metodami tradycyjnymi, jak i korzystając z dobrodziejstw internetu. Ten serwis został stworzony po to, żeby dać Ci wszystkie informacje, jakich możesz potrzebować, by podjąć świadomą decyzję, czy produkty są odpowiednie dla Ciebie i czy biznes w oparciu o współpracę z F M Group jest dla Ciebie odpowiedni. Opłaca Ci się przynajmniej dowiedzieć się więcej na ten temat, ponieważ F M Group oferuje różnorodne produkty wysokiej jakości i jednocześnie w bardzo atrakcyjnych cenach. A to jest ważne zarówno dla klientów, jak i ludzi chcących robić biznes. Zachęcam Cię do spędzenia z nami czasu. Sprawdź między innymi zakładkę Twoje korzyści, gdzie poznasz trzy prawa, które możesz uzyskać dzięki wstąpieniu do F M Group oraz zakładkę Produkty, gdzie dowiesz się więcej o ofercie firmy, która podbiła kilkadziesiąt państw na świecie, w tym światowe stolice mody, Włochy i Francję. Z kolei jeśli jesteś zainteresowany współpracą, odwiedź zakładkę Dlaczego F M, gdzie pokażemy Ci, w jaki sposób firma F M wyróżnia się na rynku oraz jak dostać Mercedesa za dobrze wykonaną pracę. Zapraszam też do zakładki Dlaczego my, by poznać unikalne zasoby i narzędzia, które udostępnimy Ci, kiedy tylko zdecydujesz się wstąpić do naszego zespołu. Dziękuję Ci za uwagę. W razie jakichkolwiek pytań zadzwoń na numery podane po lewej stronie. Zapisz się również na nasz newsletter. Zapisując się na niego, dostaniesz dodatkowo unikatowy na polskim rynku i prawdopodobnie najlepszy w Polsce w dniu jego wydania darmowy kurs sprzedaży bezpośredniej. Będzie dla Ciebie użyteczny, nawet jeśli nie jesteś i nie planujesz być sprzedawcą produktów F M. Dziękuję Ci za uwagę i pozdrawiam. Do usłyszenia.